W Starostwie Powiatowym w Piasecznie odbyło się pierwsze w Polsce Forum Ludzi z Pasją. Wspaniała impreza, wspaniała inicjatywa. Mieliśmy tutaj 14 różnych prelegentów, warsztaty. Dzięki specjalnie przywiezionemu teleskopowi słonecznemu mogliśmy podziwiać erupcje słoneczne, potocznie zwane wybuchami na słońcu. Patrzyliśmy na pasję, którą dziś postawiliśmy na piedestale z bardzo wielu różnych punktów widzenia. Były osoby, które zajmują się pasją zawodowo, jak coachowie, terapeuci, doradcy zawodowi i prawdziwi pasjonaci. Będą kolejne edycje, ponieważ kolejne miasta zgłosiły się do nas z prośbą o zrobienie takiego wydarzenia, co <laughs> bardzo nas cieszy. Informacje o tym wydarzeniu ogłaszałam w wielu miejscach, na wielu portalach, w wielu mediach społecznościowych. Też mamy naszych patronów medialnych, którym bardzo dziękujemy. Zapraszamy bardzo serdecznie wszystkich ludzi, którzy żyją z pasją. Naszym celem jest spojrzenie na pasję z wielu różnych punktów widzenia. I to się też dzisiaj wydarzyło, bo są osoby, które mówią, że życie z pasją jest cudowne i są osoby, które mówią, że życie z pasją jest trudne, ponieważ pasja sama w sobie jest trudna. Naszą ideą jest pokazanie ludziom, że życie z pasją inspiruje, żeby znaleźli odskocznię, żeby znaleźli satysfakcję. To, co dzisiaj robię, jest moją pasją. Ja jestem dzieckiem korporacji, wyszłam z tej korporacji właśnie wypalona zawodowo. Wyszłam z dnia na dzień i wiem nie tylko z badań naukowych, z literatury, ale także z własnego doświadczenia, tudzież od ludzi, którzy się do nas zgłaszają, że pasja jest jednym z najsilniejszych antidotów, jeśli chodzi o wypalenie zawodowe. Bardzo serdecznie dziękuję wszystkim za uwagę, za aktywność, za zaangażowanie i zapraszam po więcej.